Mobil, czyli ruchome rzeźby. Żeby to zrobić, potrzebujemy patyki. Tutaj użyłam takich naturalnych patyczków. Ten się składa z trzech takich elementów. Na środku tego patyka wiążemy nitkę i na końcach też. Do tych nitek dowiązujemy następne patyczki na różnych wysokościach. Chodzi o to, żeby elementy, które przygotujemy z kartonu i zawiesimy, nie stykały się ze sobą. W poprzednim mobilu były patyczki, a może być wiklina papierowa. W pozycji leżącej przywiązujemy sznurki i patyczki. Lekko dowiązujemy te elementy na różnych wysokościach. I dopiero jak to wszystko przygotujemy, wtedy trzeba to zawiesić w przestrzeni, żeby zrównoważyć. Bo jak to leży, to nie wiemy, czy to będzie zrównoważone. Dopiero zawieszone w przestrzeni będzie mobilne. Na razie mobil jeszcze nie jest zrównoważony i teraz przesuwajmy w różne strony sznureczki, żeby uzyskać równowagę. I jeszcze z tym. Czyli to nie jest taka prosta sprawa, dlatego ważne jest, żeby kilka osób to robiło. Jak już uzyskamy równowagę, wtedy mocniej przywiązujemy sznurki, <clears throat> ucinamy końcówki i mobil zawieszamy w przestrzeni.